Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Onegar, a to materiał z openingu Clash Royale. Dzisiaj króciutki odcinek, ale za to bardzo treściwy, gdyż otworzymy sobie Giant Chesta, Magical Chesta oraz Super Magical Chesta, to wszystko Summer Offer. Mam nadzieję, że w końcu poleci nam jakaś legenda z tych zwykłych skrzynek. No a jaką legendę bym chciał dostać? No brakuje mi, przyznam wam się, troszeczkę tego loga i to właśnie celuję i tego bym właśnie jak najbardziej chciał. Odcinek może wlecieć troszeczkę opóźniony, no bo wiadomo, że jeszcze Esport Now w weekend przede mną, więc jakoś po weekendzie postaram się go dla was wyrenderować i umieścić jak najszybciej. No cóż, zapraszam na materiał, bawcie się dobrze. Teraz zaczniemy opening od Super Magical Chesta, no bo przyznam wam się, że nie mogę się doczekać, co z niego poleci i czy będzie legenda. No dobra, zaczynamy od Goldzika Szkielety, czyli tak naprawdę standardzik, dużo komonów, yy, łuczniczki w tej chwili. No i już jest sześćdziesiąt pięć rarów, więc jest jakaś szansa w tej chwili na legendę. Zobaczymy co dalej. siedemdziesiąt dwa rary, jest jeszcze większa szansa w tej chwili. Tombstone, jedenaście epików, Executioner. Co teraz tam poleci? Jest epic, dwa, będzie legenda! Będzie legenda! Ja pierdzielę, jaka legenda? Lok! O, Electro Wizard odblokowany! Też jest dobrze, moi drodzy, też jest dobrze. Electro Wizard, też go nie miałem, więc super, świetnie się cieszę. No, wolałem loga, ponieważ bardzo go, go brakuje do Hog Ridera, ale Electro Wizard, no to jest naprawdę dobrze. Zobaczcie sobie, jaki dropik, no... Pozytywnie, ważne, że ta legenda w końcu się trafiła, to moja druga legenda w ogóle z jakichkolwiek skrzynek. No, powiem wam, wystartujemy sobie teraz z Giant Chestem, a na końcu będzie Magical Chest. O, coś tutaj, jakieś problemy z łącznością, ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi, e, jeśli chodzi o cały opening. Dobra, dwa tysiące golda, Prince, tutaj szansa na legendę dwa procent, więc raczej, oj, raczej nie będzie tej legendy. Tombstone. No i jest Elite Barbarianki, nie gram w ogóle tą kartą, więc obojętne mi to jest, ale dużo osób tego z klanu poszukuje, więc mogę im po prostu to oddawać. Dobra, następną rzeczą, którą nam pozostało, to jeszcze Magical Chest z areny dziesiątej. Zobaczmy, co będzie, czy udałoby się drugą legendę zdobyć, to, to, to by był po prostu cud nad Wisłą, a raczej nad Odrą, bo jestem z Wrocławia. Tesla. Knight. Oj, oj, zobaczymy, co będzie. Oj, nie będzie raczej legendy. Spear Goblins? Oj, nie będzie jeszcze, jeszcze mniejsza szansa na legendę.
X-Bow, no i niestety. No i niestety. Furence i ostatnia rzecz, jaki to Epic poleci. E, Mirror. No i tak właśnie to wyglądało. No ale fajnie, że Electro Wizard już jest y, u mnie w komplecie, już zasilił y, moją talię, więc y, kolejne możliwości ukazują się. Tymczasem dziękuję wam, że byliście do końca. No i co? Do usłyszyska, do zobaczyska, strzała, siema!